Wszystkim bardzo na moim kanale, jestem Patryk Gaming i dzisiaj Epic Challenge z Byczkiem Krejsonik. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, to zapraszam serdecznie do subskrypcji, żeby nie ominąć żaden giveaway. Zapraszam do oglądania. Poszliście nalepki!
Ej!
Tam nic nie znajdziecie.
Mieliśmy tu lecieć.
Panowie, ja mam w magazynie 2 złote na złote challenge.
Do namiotu.
Kurde, niebieska pompa, kurde.
Kurde, niebieskie wszystko.
Musi kurna. Tak samo mi dropło. A prezent mi teraz dropi.
Siorbo ryba, siorbo.
Kurde.
Ej, ja polecam łowić w ogóle, ja polecam łowić.
Ja mam granaty.
A ja mam spada ogólnie z tego, co był błąd, z wykrzyknika do automatu.
Uciekaj, uciekaj.
I mam w namiocie go.
Aha! Dobra, byczek skamer, byczek skamer.
Essa.
Nie mogę nawet tych typa zabić, bo nie mam broni złotej, znaczy fioletowej.
Byczek znowu troluje gierkę, no.
Dobrze, lamusie. Pamiętajcie, że możecie trzepiaki i TP, nie?
No, czy taki można chyba.
No jak to chyba? Zabiłem gościa trzepiakami już.
Chyba nie, chyba nie.
Prawie go zabiję z kilofa?
Nie mam broni.
Myślałem, że to ty byłeś. Myślałem, że to ty byłeś.
Mam! Fioletowa pompa! Let's go!
Gra?
No byczek, nie podjeżdżaj, czekamy. Weź kartę i spieprzaj stamtąd.
No czekam na ciebie, lamuśku.
Lamus. Co ty tam skrzeczysz, kurde?
A dobrze mnie słychać, czy nie? Dobrze mnie słychać?
No może być.
Dobra, lamusie, idę.
Dawaj szybciej, dzieciaczku.
Dobra, lamusie, bo dwa razy z was dojadą i będzie koniec gry.
<laughs>
No szybciej z tą lodziarnią.
Zaraz ci dojadę, lamusie, cicho siedź.
Już spocona piłkara się poci.
No gdzie ty w ogóle jesteś?
No, no, no.
Kto? Nie znam gościa.
Byczek. Byczek, utkaj dziurę.
Cicho bądź. Idzie do ciebie.
Dwóch na dachu. Twoja mama też jest na dachu.
Biorę kartę i spieprzam.
Ukopa w łeb.
Tak? Kurde, dzieciaczku rypany, no przecież ty jesteś, nie wiem, IQ players jesteś, kurde, podjeżdżamy do tej kurna ze zletu.
Co to odwaliłeś, byczek?
Że gdy podjeżdżam, no to kurna, też podjechałem, ale nie, podjechał fiut jesteś, ty.
Na luzie, na luzie, to wygram, wygram to. Byczek, co ty sobie myślisz, że co, że przegram?
Ta wygrasz, aha, śmierdzielu.
Podjeżdżają, to ja szybko lecę po kartę, pa. Pa, jaki mam plan, pa, jaki mam plan, byczek.
Oni nawet chłopie o tobie chyba nie wiedzą.
Nie uciekaj.
<laughs> No uciekaj stąd.
Box? Paki nubek, paki nubek. Jaki nubek? Niszczę go.
On mnie nie zabił akurat. On ciebie zabił. <laughs>
Ten cię zabił. Ja, przecież ty jesteś nubek, byczek. Nie w ten sposób.
Kilofują cię, kilofują cię, kurde.
Kurde. No byczek, wszystko przez ciebie.
Dobra.
Jak mu się ratowanie kończy, jak ratowanie jest przez nieokreślony czas?
Nie
No się
Na zawsze jest.
wiem, nie wiem.
berka kończy.
Co ci się kończy?
Battle Royale mu się kończy.
Jak, ale nie da się skończyć Battle Royale.
Battle Royale.
No to jest tylko rok za darmo, chłopie.
No. To musisz płacić już, tak?
Nie.
Na konsolach tak jest.
No chłopie, ty się nie znasz chyba na życiu. Ja lecę tam.
Na PC jest na zawsze, bo pisało.
Na konsolach jest abonament. Trzeba płacić corocznie wtedy 400 zł.
PS Plus.
Ta to ta. Bo inaczej nie możesz grać w Fortnite'a. Co nie, byczek?
No bez kitu. W sumie nic nie możesz grać. Co jest online.
No.
Ej, mam harpun, zarąbiście. Ej, a mityka mogę?
Harpun, byczek! Trollu. Co ty?
A mityka mogę?
Chłop, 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 chłop! Ej, nie mam broni. Ej, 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 bez takich. Tam jest chłop kolejny. Ja mam wędkę.
A mityka mogę?
Ej, a egzotyczne mogę, czy nie?
Mogę mityka czy nie?
No, możesz.
A mogę mityka?
Mityczny możesz, no byczek.
No jeszcze sobie na
Ty trollu, mam harpun.
A egzotyczne...
fortunę czegoś się mówiło.
S?
Trollu dymek. O kurde, ale bym sobie się spierdzieli. Ej, siemanko, siemanko, z tej strony Vertez.pl.
Ciutko. Łowisko. Proszę, fioletowa pompa. Ryba słona. Ej, odejdź stąd, byczek.
Mam za tę pompę. Mam złotą fioletową pompę.
A do Kuba, dobra. Już myślałem, że to byczek chce zabrać mi.
Ja, dzieciaku. Ej, mam metalową ścianę, zarąbiście.
Idziemy łowić dalej.
To Polak był, ten typ, którego zabiłem.
To był bot.
No bo miał nick Borna Bestia.
<laughs>
<laughs>
To był chłop, to był... I chłop się chwali, że ma czempiona gdzieś.
To są boty, ej!
To są boty, to był Polak. <laughs> To było takie przykre.
Łatwiutko. Kolejny.
Ej, jeszcze kruk w ogóle może być.
O nie, zabiłem go z harpuna, nie! Ej!
No to co? Harpun to jest, możesz normalnie. Tak, to nie jest broń. Ej, w ogóle, ej! Ej, ej, chodźcie do mnie.
Ej, możemy ulepszyć pompę.
No, zobaczymy, czy coś wleci. Po prostu ja otworzycie mi safe i sobie pójdziecie.
Ty jesteś byczek. Ty strollowałeś.
No nie.
Gierkę znowu.
Czemu niby?
No on troluje, bo to kidał.
Fuj, tatuś.
<laughs> On poszedł gdzie indziej, totalnie. No byczek, co ty odwaliłeś?
No co ja będę? Po co będę z wami gdzieś wyjść tam zaraz się wywalicie.
Masz poty, masz poty.
Ej, drugi harpun. Mam dwa harpuny. <laughs> Ej, mam typa na sobie, panowie.
No byczek, ty zdechniesz? Serio?
No to po co strollowałeś? Mogłeś nie iść tam sam.
No, wjeżdżamy tam, nie?
Przecież zaznaczyłem, przecież masz to zaznaczone, kurwa.
Tej.
No chodźcie na ten safe, dzieciaki.
Dzieciaki, byczek. Lamus. Ale profesjonalista to jest.
Czyli dla dzika.
iPhone, tutaj lecimy, tu, gdzie wy lecicie?
No ty trolujesz
Ała.
Jedziemy z kurwami jak...
gierkę. No nie ślę męczenia, byczek, wszystko przez ciebie.
Ej.
Bo ty trolujesz gierkę, głupi byczek.
Patrzę, patrzę, mam wywalone.
Ej, chodźcie otworzyć sejfik. Chodźcie otworzyć sejfik. <gasps> Fioletowy kruk, fioletowy kruk! Weźcie go, zabijcie!
Co? Ale ci laguje, chłopie.
Fioletowy kruk! Tu jest! No nie, no uciekł! Weźcie go, zabijcie!
No chodź tu!
Ja pierdzielę, spieprzył. Ja pierdzielę, byczek, ty trolujesz. Był fioletowy kruk, kurde, mogę się zabić, byczek, widzisz?
Gdzie wy jesteście?
Gdzie był fioletowy kruk?
No, uciekł już!
Czemu go nie zabiłeś?
No, byczek, jak mam go zabić z harpunu?
No Jezus Maria, co za small brain.
Jestem kamperem w kampie. Kurde.
A jestem waperem, jestem youtuberem, jestem kurwa...
Jestem wszystkim, SC.
Kto mi ukradł motorówkę? Chodź tutaj, chodź. No,
Ej, jak chyba gramy na strefkę. Jak chyba gramy na strefkę.
Kordzie, gdzie ty jesteś?
Byczek. No tutaj, tutaj. Ej, mi się jutro abonament kończy Battle Royale, no nie.
bo ryba, blore.
Byczek, byczek, byczek troluje, on wziął niebieskie.
No nie ma, to jest papa dzieciaku.
Wiem.
To zaznacz. Ile płaszczaków?
Dobra.
Ej, ile płaszczaków? Trzy płaszczaki, bierzcie. Niebieską?
Okej.
Halo, wyrzucaj.
Taką gram.
Ej, chodź na tego, chodź na tego. Na bossa chodźmy. Chodźmy na bossa.
No nie mam broni, byczek.
Kurna, zaznaczyłem to debilu tylko, nie wziąłem tego, jak... Nie no co, nie wiem. Z kim my gramy? Weź go po prostu, weź Jaćka, ja go muszę wyciszyć, bo on już wkurza.
Utkaj dziurę, byczek, utkaj dziurę. Nie, nie wyciszaj nikogo, to jest odcineczek, byczek. W kamerze.
Co?
Nie wyciszaj.
To jest jakiś, nie wiem, to jakiś dzieciak.
Namiot, namiot!
Jak jesteś który ma 8 IQ, to kurwa się nie dziwię.
Ej, proszę, żebym coś miał w namiocie. Proszę, żebym coś miał w namiocie.
Ja mam złote XD.
Ja mam ten sześciostrzałowiec egzotyczny!
Co masz?
Sześciostrzałowiec egzotyczny.
To jest coś strzelowiec. Ty jesteś jednostrzałowcem, no ale...
Ej, weźcie trzy płaszczaki, trzy płaszczaki.
<laughs>
Dobra, bo ja mam... Kurde ten, sześciostrzałowce teraz, dobra, teraz możemy grać.
O, słyszę bossa, cicho, zamknij mordę, zamknij mordę. Słyszę bossa. A nie złapałem.
Fioletowy bomba za 100! Fioletowy bomba za 100! Fioletowy bomba za 100! Kupujcie!
No już mam.
Na szybko, na szybko, na szybko.
Chodź do mnie, Fordzik, pomożesz mi z bossem.
Utkaj dziurę, bierz, kupuj. Pompę tu za 100, jest.
Ej, tu nikogo nie było, chłopaki.
A
No fioletowa...
Essa.
ja mam rytma! Po co mi pompa jakaś fioletowa, jak mam rytma?
A, wygrywamy to, wygrywamy to.
Jak jesteś jednostrzałowcem, szysz, matu.
Ej, dobra, zbierzmy się do zbiórka, zbiórka, zbiórka.
No gdzie jest boss? Chodź tu. Szukamy bossa.
Utkaj dziurę, zbiórka. No, już zabili bossa.
Widzę go, widzę go.
Dobra, go, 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 bossa.
Nie, żyje.
Ej, a ja ci wysłałem miniaturkę
Ja mam też
Zostawcie mi go.
do Epic Challenge'u?
sześciostrzałowiec, ja mam też sześciostrzałowiec wali 90 w głowę. Dobra, dawaj go.
Wysłałem ci chyba.
O, Essa. Umrze? S?
Wysłałem ci czy nie?
Moje? Moje! Let's go!
Ej!
Moje!
Ej, ale to złote jest, a
Fordzik!
S?
my nagrywamy tylko fioletowe.
Oddaj, oddaj to. Oddaj to. Oddaj, nie nagrałem z tobą, oddaj.
Dobra, dodaję ryby moje. Dobra, masz. No, co?
To jest epickie czy jakie?
Co?
To jest twojemu koledze zatańczę, Samusowi.
Epicki, epicki challenge, epicki challenge.
No to dlaczego on wziął złote?
Dobra, chodźcie.
Ale można brać mityczne i egzotyczne.
Było mityczne.
Jeszcze do mnie ktoś. Dobra, odciszę go. Dzieciaczka.
Ej, uważaj, bo snajpy są.
Dobra, idziemy do strefy, panowie.
Znajdź sobie namiot lepiej i sobie schowaj tego mityka na kolejną gierkę.
Jak przegramy, to byczek to noob.
Na kolejną gierkę sobie lepiej schowaj tego mityka, byczek.
Jak przegramy, to byczek to noob.
Dokładnie.
Jak przegramy, to ten twój kolega to jakiś nubek. Ej, chodź Fordzik, chodź szybko do mnie. Chodź tu, ciebie i tak nie kocha. Chodź tutaj, masz i słuchaj tą pompę szybko do namiotu. Bo ja nie mam miejsca w namiocie.
Złota pompa? Ja nie mam namiotu, byczek.
No szybko!
No nie mam namiotu!
Bo ja w namiocie nie mam. No ja cię już zaznaczyłem.
No, robię tak.
To znaczy...
Robię tak.
Ej, a co mają pomagierzy?
Jeszcze bym na kolejną gierkę 4 płaszczaki, kurde i ten.
A pomagierzy mają niebieskie, ale my...
To masz pompę do kupienia, może do namiotu schowamy parę pomp do kupienia.
Ale ja mam.
Ile jeszcze gierek do nagrywki będzie?
Ja mam, dokładnie taką samą.
Ej, uważajcie teraz, bo to są niebezpieczni ten. Zawodnicy.
Co?
Dzień typa, musimy jakoś porobić, żeby był jakiś też PM.
Ja mam egzotyczny ten. Strzałowiec, kurde tego, wyborowy.
Co to jest trzecie? Dobra. A żeś
Ale to jest słabe,
No
zobaczył tak szybko.
ale wali dużo.
chociaż mi włącz na to gniazdko tutaj.
W główkę wali 100 chyba.
<laughs> Ile?
Trzy koła. Skupienie, skupienie, bo jak przegramy, to od nowa musimy, skupienie.
Masz gniazdko w ręce.
I tam i odbierz.
Myślisz, że nie znaczy...
100 byczek, 18.
To nowy krzak.
O, kąpiemy w krzaku, dawaj.
O, strzelam się, strzelam się. Podjazd, podjazd, ale taki po cichu, nie?
No, no, no. Nie, nie podjeżdżaj, byczek, co ty chory?
Taki po cichu, a czy jak więc kolapsujemy ich.
Nie ma żadnego skype z tamtego przecież. Skybase'śmy się mieli. Od tych skybase'ów wszystkich. Ale to są jakieś boty, ty.
Nie.
To jakieś boty się biją.
Dobra, ej, pato, chodź na mnie.
XD. Dobra, kampimy.
Szybko, bo to się leci państwo.
Zostały trzy teamy! Ostatni team został, dobra. Chodźmy, wjeżdżamy, wjeżdżamy, te party, go,
Nie ostatni.
Ostatnie dwa teamy.
go, go.
Ale to czekaj, na spokojnie, na spokojnie.
Wjeżdżamy tam, wjeżdżamy tam.
Mam fioletowego PM-a jakby co, nie?
Masz tyle maców?
Trzy teamy zostały, trzy teamy.
To daj, daj, bo ty sobie nie poradzisz.
Powalają się, powalają się. Wjeżdżamy, wjeżdżamy.
I dla pieska.
Go, go, go.
Cicho, cicho.
Ej, wygrywamy to. Wygrywamy to.
Ej, za daleko. Za daleko, za daleko.
To jest chłop. Powalony jest, powalony jest. Dwóch powalonych. Respią się. Respią się, respią się.
Twój kolega troluje, no.
Respią się. Let's go!
Leży! Esa!
Ja dam.
Za pierwszym razem!
Ale ty dobry!
Łatwiutko, łatwiutko, łatwiutko.
Za pierwszym razem!
Ja mam dwa fragi, ja mam dwa fragi, Fordzik ma dwa fragi, a ten lamusek ma jednego.
Ja pierdzielę. Za pierwszym razem. Epic Loot Challenge. Ja pierdzielę.
Ja nie wiem w ogóle, jak to się stało.
GG.
Jakim pierwszym razem?
Za pierwszym razem.